Siemanko, z tej strony Kedens Gaming, a dzisiaj ze mną gra Anonymous. Anonymous, gramy w jednym teamie, czy wbijasz do innego?
Yy, no. A nie wiem, do któregoś doszłem, to ja do niebieskiego doszłem.
E, ty, jeste, ty jesteś u niebieskich, idź do niebieskich czy do czerwonych?
A do których chcesz?
Eee, to pójdę do czerwonych, będzie przeciwko tobie. I żeby... Gramy na snajpy, czy gramy na ten... Na jakie bronie gramy?
Ja, no wszystkie gram.
Snajp, ale nie, snajperki, maszynowe, shotguny.
No ja w tej chwili mam karabin. Te, w tej chwili mam karabin.
To ja też biorę karabin. I dawaj przy samym brzegu mapy idź do mnie, okej? Idź do, na czerwonych. Ja też idę przy samym.
A dobra.
Znaczy no przy samym nie idę, bo tu jest gościu gdzieś. Dobra, leży. Żółty tu se łaził. Znaczy no, nie przy samym brzegu mapy, tylko przy brzegu mapy idź w miarę, okej?
Dobra.
Pewnie słyszysz moją spację, nie? O, widzę cię. Ty, ty, to nie byłeś ty. Gościu Krajtaka ma.
No.
Gościu z Krajtakiem, nie?
No.
Ja mam fajną broń teraz. To byłeś ty.
To byłem ja. O kurde, mam czternaście H P.
Już nie żyjesz. Fajny mo-
Ej, e, S K jest dobrą bronią?
Wiesz co? S K ulepszona... S K bez ulepszeń to jest ta, taka sama jak kałach. Tyle, że masz tłumik, nie?
Serio?
No. Tyle, że, tyle, że ja już mam...
Serio?
Ja mam na fulla ulepszoną i mam tłumik założony.
A ty y, kupowałeś y, tam jakieś coiny do tego Blockade'a?
No, za dwie dychy, czterysta końców.
O, to ty bogaty jesteś.
Znaczy mam, aktualnie mam zero końców, nie? Bo pięćdziesiąt wydałem na tą snajpę moją. Jeszcze na coś wydałem.
Znaczy ja mam dziewiąty level, to ja za bardzo e, nie mogę nic kupywać. Ja mam dopiero trzynasty level.
No ja ma... Jak kupowałem, miałem piętnaście, nie?
No.
Ale widzisz, ta S K z ulepszeniami jest taka kozacka.
No. Jak walniesz heady trzy, no to zgołem. Chwila, bo ja nie idę do ciebie. A ty jesteś czerwony czy kto?
Czerwony, czerwony.
A, okej.
Chopie, ale... <laughs> S K jest kozacką bronią, nie? Jeszcze na fulla ulepszona. Kałach też na fulla ulepszony jest kozacki. O ty, o ty dzbanie. Tu nie wystarczy trzech headów walnąć.
A ile?
Nie wiem ile, na pewno dużo.
Ile ty masz H P?
dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery, tak dużo jeszcze.
Już, już siedemdziesiąt cztery.
<laughs>
No nie, twój spawn protection. Dobra, wkurzyłeś mnie, kolego, biorę snajpę. Albo...
Czego?
<laughs> Albo nie! Dobra, nie biorę snajpy. Wezmę sobie też maszynówkę, tylko taką trochę lepszą. Ta, tak, takie coś alan...
To ten kry-, krytyk? Czy reatik?
No, Krytaka se wezmę.
A, kuła. Trochę ciężko. Będzie u mnie.
No będzie, będzie ciężko, bo ja mogę cały czas ich i strzelać po prostu, bo mam sto osiemdziesiąt ammo w magazynku.
X D. Powiem ci coś, ja mam broń też ulepszoną. E, ty, tylko, że ja mam dwadzieścia ammo.
Ty! Dziadu jeden.
A widzi pan?
Ty jak, jak ta S K jest chyba lepsza, nie?
S K jest lepsza?
No, bez kitu. Bo S K, S K większy damage chyba ma. A po drugie z S Z S K jak...
Nie wiem, czy widziałeś. Nie wiem, czy widziałeś, ale w powietrzu.
Z S K jak gram muszę mieć ten, muszę być bardziej skupiony, bo mam mniej ammo, nie? A z Krytaka to se nawal...
No.
Kurde, gości mnie ściągnął. W łeb z Krytaka.
Ja mam plan kupić sobie Krajtaka, bo ja chyba e, kupię sobie te e, za pięć, za pięć złotych chyba sobie kupię i dostanę dwieście coinsów.
Kup sobie. Nie, gościu z M siedemset Lady. Czy naprawdę mam wziąć snajpę? Gościu, błagam, nie denerwuj mnie. Dobra, zdjęty. I jak masz tą górę, to nie łaź się dookoła, tylko idź tą górą po prostu, okej?
Górą?
No, idź przez górę, tak jak ja chodzę.
Dobra. A co ty masz? Bo ja mogę teraz snajpę sobie wziąć.
Ja mam Krytaka, bierz co chcesz.
To biorę snajpę. Bo moja nie jest taka mocna jak twoja.
Ja też. No moja na hita w ciało zabija, nie? Fuck, od boku mnie żółty zabił.
Ten trzynaście to jest jakiś niemożliwy typ. Z Krajtaka nawala.
No, on z Krytaka nawala, no.
Ty, ale nie wyobrażam sobie mocy e, Cisco na maksa w Krajtaku.
No to ja mam wszystko na maksa w Krytaku ulepszone.
W Krajtaku?
No.
Ja myślałem, że nie masz ulepszenia w Krajtaku.
Jakbym miał ulepszenia w Krytaku, to bym nie miał, kurde, sto osiemdziesiąt ammo w magazynku.
A ty są, tą snajperę to nie masz ulepszonej?
Snajpy nie mam ulepszonej, nie mam, nie mam.
E, bo ktoś mnie nawala z pleców.
Ale snajpa...
No ten trzynaście.
Snajpa pięćdziesiąt coś do... Dobra, zmieniamy serwer, bo ten trzynaście jest chyba odpalony.
No coś tak mi się też wydaje.
Dawaj na trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy, dobra. Tylko szybko, bo nie ma miejsc.
No ja już wbijam.
Ja za kilka sekund będę.
Idziemy do żółtych, będziemy razem w teamie. O, też już jesteś u żółtych, widzę. Ja gram ze snajpą na tej mapie, bo to jest duża mapa.
O kurde.
Fuck, spadłem. Tu gdzieś jest gościu.
Ty, obok ciebie jestem. O nie! Uwagaj. No, uważaj.
Mhm. Zieloni na naszym respie gdzieś są, tylko ciu, ciul wie,
To ja też biorę e, snajper.
ciul wie gdzie.
Chwila, jak tutaj się dostać na górę, bo ja tutaj... A, dobra, jesteś.
Cho, chodź, chodź za mną.
A gdzie ty jesteś?
Wchodzę na, na górę.
A, no widzę cię. Dobra, jestem tutaj obok, za tobą jestem. Jakby to ja też mam snajpę.
To spoko.
Szkoda, że tutaj nie da się e, dawać sobie komuś e, klocków, co nie?
Co by ci to dawało? Dużo by ci to nie dawało.
Na przykład ty byś budował, ja bym ci dał e, dostawę. Szczerze, na, na razie jest czysto, tak z mojej perspektywy. Ty nie, żałuję, nie, nie.
O, ho, ho, dostałem z tego, z, z bazuki.
Dobra, zdech. <laughs> Musiałem e, trochę środków innych, czyli bazuga.
Bazukę? Dawaj, chodź, idziemy na zielonych.
Na zielono, dobra, biegnę na zielono. Ja to górą idę.
Ja dołem idę. D! Czy znowu ty...
Jest.
ten typek zmienił serwer i znowu jest...
No co?
No właśnie.
Ej no, ej no żal. On chodzi z tą tarczą i krytykiem jednocześnie.
Yy, wiesz co, gość jest odpalony, zmienia serwer.
No, kurde mać. Dobra. To chodź do
Yy.
czterdzieści cztery.
Czekaj, gościa muszę zablokować, bo to chyba ten jest ten cheater i dlatego tak do nas dobija.
Ten...
Yy, dawaj na...
On chyba nazwy nie ma. czterdzieści cztery.
Dobra, underground może być. Bo to i snajperką i shotgunem to w sumie wszystkim możesz grać na tej mapie. Na undergroundzie.
No.
Yy, jaki team idziesz?
Tam chodźmy do
No ale nie, idziemy do innych teamów. Idź.
zielonych.
I, idziesz do zielonych?
A to ja jadę do zielonych. No, ja jadę do zielonych.
To ja, to ja idę do żółtych, żebyśmy byli naprzeciwko siebie. Żebyśmy trochę rywalizowali też między sobą.
O, ale ty masz dobrego typa.
Yy, nie tyle, że dobrego typa, tyle, że gra za siedemset, nie? Ale u ciebie też goście, goście mnie teraz tak ładnie porobił.
No, żal. Kurde mać. Ej, on cały czas zabija nas.
No bo stoi u was na respie.
Na naszym respie siedzi?
Znaczy on jest tutaj po tych schodach, jak wchodzisz, to on tam jest.
Ten Mefit. Ty, rzeczywiście, on coś tam był.
No i go teraz zabiłeś.
O lol. Nie, ja go nie zabiłem. O kurde, dobra. A to ty kredens? X D.
Ta.
Ja też sobie tu snajperę niedługo kupię.
No ona jest niedroga, nie? Ona jest niedroga, ale ona też powoli strzela, nie?
Ona ma powolne strzały?
Ta powoli strzela się.
Ale przerpany tutaj jest. O kurde. No fuck. Ej, no żal trochę. Wszyscy mają snajpery, nie nawalają. Znaczy ja też mam, ale mam słabszą. Ja cały czas kogoś heada trafiam, a wcale nie ginie.
Mi, mi, mi siedem H P zostawiłeś, nie?
Tu ja ciebie nawalam?
O nie! Ha, zaraz zdechnę przez ciebie. Ammo nie mam! O ty chamie jeden.
Ej, bo moi są tutaj obok mnie i blokują mi drogę. X D. Znaczy wchodzę w nich i gówno widzę.
<sighs>
Ej, żal, jestem zasłoną, a oni mnie atakują.
Ja idę na środek. <laughs> Idę dołem.
O fuck, zieloną y, ten, zielony dym wziął. Tutaj.
No wzięli, wzięli zielony do was.
<clears throat> Dobra, ja idę też y, na środek. Ciul, że mam dwadzieścia H P.
A ja mam osiem.
O fuck, granaty mnie zabili.
Ej, no żal, oni tutaj cały czas granatami zabijają.
No tu jest y, sproda macie puszczonego, nie przejdziecie tak za łatwo. O, zabie...
Ja chyba naokoło muszę iść.
Już, już, już smród, smród zaszedł. O ty kurde. Gdzie ty jesteś? Chodzisz tam dołem, czy, które, czy górą cały czas?
Yy, ja górą raz chodzę, raz dołem chodzę, raz naokoło chodzę. Ja wszędzie chodzę.
Nie, ty masz kurde... Ech. Oczywiście, yy, bo zapomniałem wam powiedzieć, bo tak gramy, gramy, gramy. Like sobie, komentarz mile widziany, nie? Ej no, ja walę, zmie- zmieniam zaraz mapę, nie? Na, na tych pusiaków się nie da. Dobra.
I gdzie jestem na środku? Ej, zdechłem.
No co jak... A, we papa. Dobra, zdjąłem cię, pewnie mnie nawet nie widziałeś.
Widziałem cię, nawalałem, ale... Chwilę biorę snajpera.
Ten gościu tu stoi, nie?
Kurde, nie zdechłem. A R P K jest dobrą bronią?
R P K, R P K, R P K dostajesz za czternasty level, także nie kupuj.
Aha, dobra.
Fuck, no więcej was matka nie miała tam.
Niebieski są przerypani. Widziałem cię. Nie mam ammo, pomocy. Fuck.
No jaki gościu z M siedemset Lady nawala, noob jeden. Dobra, spróbuję z tego.
Typa. Kogoś zbanowano. No kto plecy robi? To ty?
To nie były plecy.
Nie były plecy? X D.
Nie, po, po prostu ja was tak zabijam, że wy mnie nawet nie widzicie, nie?
Kurde, nie wiem, które niewidzialności wziąłeś.
Prawie gościa zabiłem. Ja nawet fraga nie mam, rozumiesz mnie?
Ja, ja mam czternaście fragów, dwanaście deadów.
Ja mam czternaście deadów, zero e, fragów.
Nie, wy macie takiego gościa, że ja chodzę dołem, nie? Na górę nie chodzę. I, i, i biorę eskę i chodzę dołem, nie?
No...
Ale mam...
Nie no, ja, ja mam takich przeciwników.
No chuj dołem po prostu, bo na górze same snajpy się ustawiają pusiaki jedne. Ja zaraz będę na twoim respie, znaczy nie, czekaj, na, na niebieskich respie zaraz będę.
Patrz! Patrz! Jaki noob bazugi.
Ja zaraz będę na niebieskich respie. Kurde. Jestem na niebieskich respie.
Dobra. Kurde, trudne sprawy. Dobra, mój pierwszy frag jest.
A, ja byłem u niebieskich na respie i mnie zabili. Ty rzeczywiście, ty masz...
Ja tutaj...
Ty masz jednego fraga. <laughs>
No bo na tej mapie u mnie przerypane jest. Ja mam takich przeciwników chorych, szczególnie u ciebie też.
A, a ja sobie gram teraz eską, nie? Znaczy, ty nie masz przerypanych przeciwników, tylko takich tryhardów, nie?
Ja...
Którzy kupują sobie siedemset lady i lecą z tym cały czas.
Jacy ludzie, chamy.
Dobra, jeden zdjęty. Granatę! Giń! Ha!
Ua!
Bum! Zabiłeś mnie, ale mój granat też cię zabił.
No bo ty rzuciłeś granata, ja cię zdążyłem zabić, ale ty... Ja nie zdążyłem uciec.
No.
Granadę.
O ty, ten granat był blisko mnie. Ty nubie jeden!
A! <laughs>
Mówisz, że ludzie są nubami, a ty kurde jeszcze gorszy nub.
Zobacz na moje stat.
Damian, nie drzyj mordy. Halo, chyba jesteś?
On z ci gra?
No. On z busem.
Czemu ja tam granata nie mogę do was dorzucić? O ty chopie. Ja mam plan, ja was tam wybiję zaraz.
O kuła.
No jak? Dobra, chodź tamtędy, chodź cały czas tamtędy, okej? To się będziemy strzelać. Ja, ja sobie...
<laughs> Ty pewnie sobie weźmiesz snajpera.
Nie, właśnie wziąłem sobie eskę, żeby nie było takiego tryhardu.
No dobra. Znaczy ta broń u mnie jest mocna, tylko że ona bardzo mało ma ammo.
Nie masz hełmu.
Kurde! Ja się nie mogłem trafić wcale.
Ty, ile was tam jest?
Wyświetlało się, że ja grałem?
No.
Wyświetlało się, że gram Justice?
No. Eee, tam jest... Um,
Damian, nie drzyj mordy, ci mówię. Wejdź serwer browser.
Where are you?
Browser.
tutaj.
Server browser.
A naboi.
Dla nowego.
Ej, S K ile ma naboi?
Kur... Yy, po ulepszeniu trzydzieści trzy. A przed ulepszeniem nie wiem.
Nie działa? No, normalnie nie działało, bo grałem.
Mm.
<sighs> dwudziesty drugi level, a mnie bazuką musiał zabić, nie?
No. Ale ty mnie... O kurde. Ty mi z trzy heady naraz witałeś.
To jest tak.
Kurde, do czerwonych strzelałem, mnie jakiś od boku jeszcze wziął, nie?
To lol nie działa nadal.
<clears throat>
O, co ty tu robisz?
O, chyba działa, tak.
Ty, zabij tego niebieskiego, a nie do mnie strzelasz.
Niebieskiego? Gdzie on?
Tam niebieski łaził.
On zdechł. Zdechł już.
Dobra, hopie, zdechniesz teraz, nie?
Ej.
Kurde! Kto rzuca te granaty?
Wpisuj.
O, tu u mnie moja perspektywa. Ty, milisekunda i ja zdechłem. Znaczy, ty wyszłeś i ja od razu zdechłem.
Damian! Przestań nie drzeć Drzesz, drzesz.
Ja nie się nie da.
Gorzej się Andrzej drze. No ale dobra.
Ale w internet.
Kogo? O, ciebie to wiem.
No mnie zabiłeś, bo grasz snajperką.
No, możesz internet.
Ktoś smoka rzucił nas.
No i teraz równa się kwadratowy nawias.
Dobra, pogram sobie jeszcze tą snajperką, bo tą... Tą mało gram, a niedługo nie będę już jej miał.
No.
Space.
No co za gościu z krajtakiem przyraszował.
No spadł.
Dobra, gościu, jak ty z krajtakiem tu raszujesz, to ja biorę inną broń. Giń.
Na razie, Damian.
Ta, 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 wbij. Wbij do nas, no dobrze, dobrze, wbijajcie, wbijajcie kolor czerwoni.
Lewe. A?
O ty dziadu!
A widzisz.
No dwu, dwóch to ja nie zabiję tak łatwo, nie? Jeszcze jak czerwonych wcześniej zabija, zabiłem.
Poczekaj.
Hmm.
Obroniłem wam respa przed niebieskim.
Ja mam na... Ty, co jest? Mi się zlagowało i nie ma mojej postaci, dobra.
O kurde, dwudziesty trzeci.
Czerwony do was chyba idzie.
No, dwudziesty trzeci level.
A nie, a nie, dobra. O, widzę kolorowe. Patrz.
Wyginaj, gościu.
Jest tam strefa na tym serwerze, że możesz sobie wziąć samochód, wszystko. Weź tu do mnie.
O kurde.
Wkurzyłem się.
Weź sobie to samochód. Albo, albo ty gdzieś daleko.
Ile mam fragów? siedem fragów mam.
Ja mam trzydzieści siedem, dwadzieścia, prawie trzydzieści zgonów, nie? No gościu, nie zasłaniaj mi. Co ty? Ej, nie, lagi są, lagi są chyba. Bo ja nie wierzę, nie wierzę, że ty tak wychylasz i ja od razu ginę, nie?
Możliwe.
Dobra, ja chodzę już górą.
Góro to twój jakiś igrzarz. Igrzan.
No, on, on wcześniej był w twoim teamie, ten Igrzan.
Ty. Chodź tutaj do mnie.
On R P K nawala.
Chodź tutaj.
R P K, R P K. No suń dupę, gościu!
Patrz ją stąd.
R P K.
E.
No ty, ja zabijam czerwonego, to ten mnie zabija.
Dobra, ale do mnie.
Fuck na ciebie, gościu.
No to po, powiedz, kiedy będziesz kogoś atakował, to ja cię nie będę atakował.
No ty! Nie.
O ty.
Dobra, czekaj, ja ci... Motor czy samochód?
dziesięć fragów. Trochę słabo.
No i dalej.
Ło, skąd ty mnie wziąłeś?
Nie ma takiego bicia.
A czekaj, ja się znajdę, to będzie dla ciebie źle. No.
<laughs> No nie, zabił mnie twój.
Chwila.
No i tam.
Dobra, muszę jak najszybciej biec.
A ci i tak nic nie da, bo ja mam taką pozycję.
Kurde.
No ale twój igrzan, żal.
Żal to mi ciebie, że go zabić nie możesz.
<laughs> Ale ty...
<laughs>
Ja w ogóle...
Gdzie jesteś?
Patrz to, ej, podejdź to. Co ja mam? Do tych gnojów.
Cze- Czerwony u was na
Kurde.
Co ja
dole.
mam w ręce?
Dobra, dostał najdem.
Ja cię zdejmę w końcu.
W prawej ręce widzisz, co mam?
No skąd ty mnie atakujesz?
<laughs>
Ja cały czas...
Zobacz, zobacz, zobaczysz sobie w poniedziałek na odcinku.
Nigdy jestem pierwszy u siebie. E, zaczekaj.
Szybciej strzelaj, to tak wolno strzela, że...
Ty...
No w ogóle.
Zauważyłem cię. To już jest coś.
Dobra.
Trafiłem cię?
Patrz to.
Mm, hełmu nie mam, to chyba tak.
Dobra, gdzie, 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 gdzie?
E, no plecy.
Już go zabiłem, spokojnie.
<laughs>
Chwilę, ja do ciebie naokoło przyjdę.
O ty dziadu.
Ej, w ogóle patrz na mnie.
<clears throat>
Kaczyński, patrz.
Dobra, to czekaj. Ja już, I go do ciebie.
Dobra. Cześć.
Idziesz dołem czy naokoło jakoś? O, teraz, teraz byś sobie miał...
No dobra. Ja ogólnie...
Teraz byś miał jak pozycję zająć, bo wszystkich nas zabił granatem. Rzucił granata i nas wszystkich zabił.
Ho, ty, no zauważyłem.
Jesteś.
R P K, R P...
Dobra.
No co za gościu, wariat!
Ty, jak ja, jak ja chodzę? X D.
Bajki ze mnie Kaczyński.
R P K, R P K. O.
R P K, R P K... Co jest?
Dobra. Tam, dobra, ścigamy się, nie? Samochodami.
Ale Andrzej Jerry'a.
<clears throat> Wiem.
No co jest z tym gościem?
Tak, coś czasami.
Z którym? Z tym S P P?
No z tym czerwonym... Ty... No.
Dobra, masz, to będzie twoja fura, ej.
Prawie zdechł Hunks.
Ej, ale fajnie.
Prawie.
Ale ma zarąbisty kolor. Może się da, da driftować.
Gdzie do mnie strzelasz?
Widzę.
Dobra, to pojadę.
Się nie chciałem z tobą strzelać.
Kurde.
No ten gościu!
Ej, dawaj na S P P.
Ale nie rozwalaj go, Marek.
Atakujemy go.
Dobra, ja idę dołem, bo on gdzieś na dole jest.
Chodź.
Chodź, chodź, chodź tu. Patrz
E, no oni bazugą.
tu, ej.
Widziałem go, jak z bazuką szedł.
Patrz, trzymaj shift, trzymaj shift, trzymaj shift.
Dobra, idę. Siema Polaki. Ktoś na czacie napisał.
Ale, no ale puśćcie go już. A.
Dawaj, dawaj, idziemy na respa czerwonych i tyle dołem.
No to ja już jestem na respie ich.
No to ja wziąłem shotguna i też idę. Hopie, wziąłem różowego shotguna.
Pa, S P P zabiłem.
A mój się już pali.
Dobra, tylko... My się zabijamy czy nie? Jak jesteś na ich respie, jak gościu wychodzi z ich respa?
No bo ja zdechłem już.
A, to mów jak zdychasz.
A jak?
Kurde, w kla...
Ej, jak chcesz, no to mogę do ciebie dojść, to we dwóch będziemy szli do tych.
No, no, wbi wbijaj do mnie, wbijaj do mnie, musimy, musimy gości cisnąć, nie?
Dobra.
E, zaraz będziemy odcinek kończyć.
To ja ciebie... To ja ci teraz oglądam.
O fuck. No co jest?
Nice broń.
No niebieski, dziadu głupi.
Ja wyleciałem do Rus.
I to ruski.
Dobra, kończymy odcinek. Yy, like, subik, komentarz. Jak wytrwałeś do końca, napisz wytrwałem, ja będę wiedział.
No to ja napiszę.
I, i ogólnie no like, subik, komentarz i trzymajcie się, cześć.
Elo.
No i na razie.